Tym razem przewrotnie, bo przeważnie w Przędzy jesteśmy na wernisażach, a teraz finisaż, intymność formy, czyli pokazanie tego, jak można fotografować człowieka, jego ciało, ale też jak robić zdjęcia portretowe. Są różne sposoby na to, bo tutaj na wystawie zarówno zdjęcia czarno-białe, jak i kolorowe i każda z osób, a są trzy, które te zdjęcia prezentują, ma inny pomysł na to, jak podejść do fotografii, jak podejść do modela, do modelki, co wychwycić, co podkreślić, w jaki sposób daną osobę przedstawić i takie też rozmyślania, może nawet filozoficzne, czym jest to ciało w sztuce i czym jest to ciało w fotografii, jak fotografujemy ludzi, jak ich przedstawiamy i jak znaleźć swój własny sposób na to, bo zdjęć różnych ludzi jest ogrom i każdy, kto podchodzi do tego tematu, szuka swojego sposobu, sprawdza, jaki sposób jest dla niego najwłaściwszy. I tutaj możemy spojrzeć na trzy takie podróże do tego, jak fotografować ludzi.
Galeria Przędza, finisaż wystawy Intymność Formy. Bardzo rzadko się zdarza, żebyśmy zamykali wystawę, ale kiedyś musi być ten pierwszy raz. W związku z czym dzisiejsza, dzisiejszy finisaż, wystawa trzech autorów, trzech autorów, trzech, trzech członków Fotoklubu Rzeczpospolitej Polskiej i jednocześnie pokazane na zdjęciach pokłosie pleneru, pleneru aktu w Supraślu.
Tu jest instrukcja.
Tak, tu jest instrukcja. Ja się, pozwólcie, ja się troszeczkę podeprę tą, tąże instrukcją, to znaczy bardzo dobrze napisane słowo wstępne do tej wystawy przez Alę Przybyszowską. Właśnie jedną z autorek tejże wystawy. Drugą, drugą kobietą w tejże trójce to jest Maria Bogusława Wójcik.
I członek naszego Stowarzyszenia Fotohumanum, Janek Brdej. I on, tak, i on jako jeden mężczyzna wśród tych dwóch kobiet również pokazał swoje zdjęcia. Ze względu na specyfikę miejsca, w jakim mieści się Galeria Przędza, nie można było, albo też nie wypada nam pokazać w pełni zdjęć, które były robione na tymże plenerze, czyli mam na myśli zdjęcia aktu. Dlatego też zostały wybrane zdjęcia, które są takie minimalistycznie pokazujące tenże, tęże kobiecość, intymność.
Nie aktowe.
Więc myślę, że zdjęcia zostały bardzo dobrze dobrane i tutaj chciałabym się tylko jedną, jedno w sumie zdanie przez, przytoczyć Ali Przybyszowskiej. Od zarania dziejów ludzkie ciało było przedmiotem fascynacji, zarówno estetycznej, jak i filozoficznej, duchowej, a nierzadko również politycznej. Od antycznych rzeźb ku czci boskiego piękna, przez średniowieczne wyobrażenia o męczonej cielesności, aż po współczesne eksperymenty tożsamością, płynnością płci i granicą tego, co naturalne. Historia ciała w sztuce to historia człowieka widzianego poprzez jego fizyczność. Myślę, że te zdjęcia bardzo dobrze pokazują właśnie tą intymność formy, intymność ludzkiego ciała. A teraz jeszcze kilka słów, bo ja się tutaj troszkę rozgadałam, ale kilka słów o tych zdjęciach i o tej wystawie od Janka. Poprosimy.
Na początek to dziękuję właśnie Kasi w imieniu swoim, Ali i Bogusi, no, za zaproponowanie tej wystawy, bo to nie była nasza propozycja, tylko właśnie Kasi. E, przyjęta zarówno przez Ale, przez Bogusię i przeze mnie. Mm. E, powiem tak, zdjęcia dobieraliśmy do tej wystawy indywidualnie, to znaczy ja nie wiedziałem, co przygotowały dziewczyny.
Co przygotowały panie, ani one za bardzo też nie wiedziały, co ja przygotowałem. Ważne było tylko tyle, żeby się zmieścić w tej przestrzeni. Zdecydowaliśmy na osiemnaście tych zdjęć, tak jak tutaj wiszą. Jeżeli chodzi o ten plener, o którym wspomniała Kasia, to no, dokładnie to był plener portretu szeroko rozumianego i w tym też aktu, a także nie tylko i wyłącznie aktu, więc dość szeroki, dość szeroka tematyka związana z człowiekiem jak najbardziej i z, i z szeroko rozumianym portretem. Hmm. Co ja mogę powiedzieć o tej wystawie? Proszę, pytanie pomocnicze.
To znaczy, twoje zdjęcia, twoje zdjęcia są zdjęciami kolorowymi.
Tak.
To się rzadko zdarza.
Co się, tak, co się właśnie, co się bardzo rzadko zdarza.
Dobrze.
E, tutaj akurat przed finisażem, przed zamknięciem tej wystawy, nasza zaprzyjaźniona pani redaktor z, z Redsatu, e, Klaudia, zadała mi właśnie to samo pytanie a propos portretu. Kolor czy czarno-białe? I w związku z tym ja zadaję teraz to pytanie tobie. Dlaczego kolor, a nie czarno-białe? Przynajmniej w przypadku tej wystawy.
Jest jedno zdjęcie czarno-białe moje.
No dobrze, ale większość, ale większość jest, ale większość jest,
Na, na, na e, zaproszeniu.
ale większość jest, ale większość jest tutaj, tutaj na wystawie jest.
Tak. Tak, tak. No dobrze, już powiem, powiem o swoich zdjęciach, bo, bo no nie, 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 nie mogę powiedzieć za bardzo o zdjęciach Ali ani Bogusi, jaki był pomysł na te zdjęcia. Natomiast zdjęcia, znaczy ogólnie robiliśmy tą samą tematykę, bym powiedział, tak? No bo to był taki plener, gdzie może można było pracować i indywidualnie, i w jakichś tam podgrupkach, w każdym razie ta sama tematyka. Natomiast ja gdzieś około roku, albo przynajmniej dziesięć miesięcy nie wiedziałem jeszcze, co z tymi zdjęciami zrobić, bo oryginały oczywiście wyglądają zupełnie inaczej, tak? Dopiero po tych dziesięciu miesiącach um, przyszedł mi do głowy pomysł na to, jak te zdjęcia można e, pokazać, żeby, żeby <laughs> jak, jak chciałbym je pokazać po prostu.
Pierwsze tego typu podejście w edycji zdjęć zrobiłem troszeczkę wcześniej z, z takiej indywidualnej sesji baletnicy, bym powiedział. A część osób widziała album z tego, z tej sesji. Natomiast, natomiast w podobny sposób zostały wykonane te zdjęcia, to znaczy każde z nich jest indywidualnie obrabiane i nie jestem w stanie powtórzyć drugi raz wykonania w ten sam sposób żadnego ze zdjęć. Nawet jeżeli będę się starał, to będzie, będzie co najwyżej podobne, zbliżone, ale nie dokładnie takie samo. Musiałbym, żeby to zrobić idealnie, to musiałbym po prostu wszystkie kroki gdzieś tam sobie zapisywać w programach, ale tego nie robię. Stąd dlaczego kolor? Lubię czarno-białe zdjęcia, nawet bardzo,
To wiemy, to wiemy, tak, to wiemy.
ale akurat do tych zdjęć tutaj na moich zdjęciach są same kobiety. No wydaje mi się, że w tym przypadku bardziej pasował kolor i przy takiej obróbce z dodaniem tych takich prześwietleń, to no może powiem, co to wszystko, co to jest na tych zdjęciach. Tak naprawdę to jest podwójna ekspozycja tego samego zdjęcia, tylko drugie zdjęcie jest z, w różnej proporcji powiększane i nakładane na oryginalne. I, i wybierany fragment tego powiększenia, który, no, który się komponował wizualnie. Tyle. I tyle.
Zacznijmy od wystawy, która właściwie już się kończy, więc tym razem nie na wernisażu, a na finisażu się spotykamy, bo tu się różne wystawy pojawiały. I wystawy zbiorowe, i wystawy pojedynczych osób, a tym razem takie trio zostało wybrane. To jak to się stało, że doszło do tej wystawy?
Te trzy osoby, czyli dwie panie i pan, byli uczestnikami ostatniego naszego wyjazdu, naszych warsztatów plenerowych. I w, ponieważ jedna z autorek, Ala Przybyszowska, zrobiła tam na tym plenerze takie sesje zdjęciowe, portretowe. Chciała zaprezentować nową formę robienia zdjęć portretowych, urządzeniem, które się dokłada do obiektywu i do aparatu. W związku z tym no, zrobiliśmy sobie szybką, przy pięknej pogodzie na dworze, zrobiliśmy piękną sesję. Bardzo eksperymentalną, taką, no, która może nieść ze sobą jakieś pewne tutaj skojarzenia, pewne obiekcje, bo w momencie, kiedy jest człowiek strojony w papier pakowy, tudzież ma zakładaną na głowę, zakładany na głowę wianek ze sztucznych kwiatów, to już świadczy o tym.
Nigdy nie wiadomo, co z tego wyniknie.
Dokładnie, a oprócz tego no już to świadczy o tym, że może być ciekawie. W momencie, kiedy jest tylko i wyłącznie na dobrą sprawę widoczna twarz, głowa. Więc to spowodowało, że zainteresowałam się tym, a ponieważ cała trójka są członkami Fotoklubu Rzeczypospolitej Polskiej, w związku z czym też i oprócz tego są również członkami F I A P u, czyli Międzynarodowej Organizacji Fotograf- zrzeszającej fotografów. I w tym momencie pomyślałam sobie, fajnie by było pokazać coś innego właśnie tu w Przędzy. Stąd powstał pomysł, który, który no, zaowocował tą wystawą. To jest pokłosie ich wyjazdu poplenerowego. Tak de facto to były warsztaty aktu. Ze względu na specyfikę miejsca naszej galerii nie mo-
Wiadomo, że aktów być nie mogło.
Tak, w związku z czym, w związku z czym polegałam tutaj na wyborze przez uczestników, a szczególnie przez Alę Przybyszowską, która obiecała mi, że no nie będzie tutaj jakichś takich zdjęć prezentowanych, które mogłyby wywołać w dzisiejszych czasach jakiekolwiek kontrowersje.
Dlatego też skupiliśmy się tak de facto na samych portretach. Każdy z uczestników tej wystawy, mimo że byli uczestnikami tego samego pleneru, tych samych warsztatów, prezentuje inne spojrzenie. I to dokładnie widać na tych zdjęciach.
Trochę jest, to jak już mówimy o różnym spojrzeniu, tak, trochę jest rzeczywiście fotografii czarno-białych, które są takie klasyczne i w ogóle fotografia portretowa czarno-biała to już jest taki klasyk klasyków, że nie da się od tego uciec, ale są też zdjęcia kolorowe, które są zupełnie inne i one z tą fotografią portretową coś mają wspólnego, ale to już jest taka bardzo autorska wizja tego, czym portret może być.
Tak, oczywiście, jak najbardziej, dlatego że mnie na przykład najbardziej się podobają jednak portrety czarno-białe. Naprawdę.
Klasyka klasyki.
Klas, tak, klasyka klasyki i, i niech tak zostanie. Natomiast y, trzeba mieć naprawdę dużo wiedzy, dużo dojrzałości fotograficznej, żeby móc zrobić dobrze kolorowy portret. Bo to jest nie tylko to, co dana osoba będzie miała na sobie, jaki będzie miała kolor włosów, ale przede wszystkim kolor skóry, który może zostać wypaczony przez złe ustawienie aparatu, tudzież złą później postprodukcję. I to jest bardzo często popełniany błąd przez ludzi, którzy nawet nie mają tego, takiej świadomości, że coś takiego robią. Dlatego też ta klasyka jest też bezpieczniejszą formą pokazania. Oprócz tego wyciągnięcie cieni, wyciągnięcie wszystkich tych punktów, które chcemy uwypuklić w portrecie, w fotografii czarno-białej śmiem twierdzić, że jest trochę łatwiejsze.
Czyli jednak, bo chciałam też powiedzieć o tym, że no z jednej strony ten kolor to jest rzecz dodatkowa, nad którą trzeba zapanować i y, trzeba y, umieć y, to gdzieś tam ogarnąć, ale z drugiej strony y, czasem ulegamy takiemu wrażeniu, że ta fotografia czarno-biała jest łatwa, bo nie trzeba się wieloma aspektami zajmować. To, że jest łatwiejsza, nie znaczy, że jest łatwa.
Oczywiście, że nie. Nie śmiem tak twierdzić. Naprawdę nie. Bo y, Tak jak w fotografii czarno-białej, tak i w fotografii kolorowej ważny jest model. I nawet jeżeli weźmiemy fotografię czarno-białą, to jeżeli będzie na zdjęciu blondynka bądź blondyn, co już świadczy o kolorze włosów, bądź też osoba z ciemną, z ciemnymi czy też pośrednimi, powiedzmy w odcieniach czerwieni, to ta czerń na tym zdjęciu też będzie inna. Ona się będzie naprawdę bardzo różniła od siebie. Natomiast jest pewien typ urody, pewien charakter osobowości modeli, modelek, czy też osób, które wychodzą dużo lepiej na zdjęciach kolorowych niż na zdjęciach czarno-białych. Też tak jest, ponieważ przez kolor można podkreślić osobowość danej osoby. W czarno-białym zdjęciu już tego nie będzie. A tak patrząc na moją tutaj
No tak, charakterystyczne włosy, rozumiem.
i to, że bardzo dobrze wychodzisz na zdjęciach portretowych, robionych zresztą przez znakomite osoby, które wiedzą, co robią i znają się na tym. Dlatego ja na przykład uwielbiam twoje zdjęcia kolorowe, bo wychodzisz naprawdę na nich tak, jak powinnaś wyglądać. A obawiam się, że zdjęcia czarno-białe nie byłyby odzwierciedleniem ciebie.
Czyli co, trzeba dobrać y, to, jakie się robi zdjęcie, czy ono jest czarno-białe, czy kolorowe i całą konwencję też do tego, kogo mamy przed tym obiektywem, y, kto, to, kto jest modelką, modelem y, i gdzieś wypośrodkować między tym, co my umiemy, na czym my się znamy, a kogo fotografujemy.
Oczywiście, że tak. I tutaj zdecydowanie więcej miałyby do powiedzenia osoby, które się zajmują tą fotografią portretową. No ja nie do końca do nich należę, bo mnie fascynuje inna fotografia, ale to są spostrzeżenia i takie moje uwagi, które no odbieram z racji tego, że tą fotografią interesuję się już tyle lat, bo przeszło dwadzieścia.